Good morning. Tym razem już w Anglii. Wczoraj po południu, tak na dobrą sprawę na koniec dnia, opuściliśmy Szkocję i wjechaliśmy do Anglii. Symbolicznie opuściliśmy właśnie, znaczy cały czas jesteśmy oczywiście w Wielkiej Brytanii, natomiast opuściliśmy Szkocję, jechaliśmy właśnie do Anglii. I jeżeli chodzi o nasz wczorajszy dzień, to głównym naszym celem było odwiedzenie zamku Stirling, jeżeli dobrze pamiętam nazwę, oczywiście napiszę, jak się nazywa. Bardzo potężny, wielka, wielka twierdza, potężny zamek, bardzo imponujący, w szczególności z zewnątrz. Z zewnątrz naprawdę ten zamek wygląda niesamowicie, niesamowicie dumnie, niesamowicie wielki. Jest to wielki zamek umieszczony na szczycie góry, także z daleka jak już do niego dojeżdżaliśmy, to naprawdę imponujące te całe zabudowania, które się znajdują jeszcze przed tam ta miejscowość właśnie Stirling, do której wjechaliśmy, zanim dotarliśmy do samego zamku. Wszystko historyczne, stare, kamienne zabudowania, no po prostu coś fantastycznego. I zdecydowaliśmy się na wejście do tego zamku, no i tutaj zamek stracił najwięcej, bo o ile z zewnątrz naprawdę robił piorunujące wrażenie i to było naprawdę coś pięknego, to wewnątrz ta cała ekspozycja, te sale, które są dostępne, no wyglądają po prostu słabo. Nie dość, że cała, powiedzmy, ta wystawa zamkowa jest słaba, to jeszcze cena jest abstrakcyjnie wysoka, no bo tam kosztowało to chyba 19,5 funta za osobę, więc naprawdę dużo, więc spodziewaliśmy się dużo też po tym, że jak to już jest naprawdę taka imponująca budowla, no to w środku też będzie odpowiednio zaaranżowana. Natomiast dostępne są tak naprawdę tylko chyba, jeżeli dobrze pamiętam, dwie komnaty, tak powiedzmy, w pełni umeblowane i to umeblowane tylko na zasadzie kopii dostępnych, odtworzonych, zrekonstruowanych. Nie jest to zamek w jakiś sposób taki historyczny zachowany. Bardzo dużo takich elementów przeznaczonych dla dzieci, jakieś rysowanie herbów elektronicznie i tak dalej. Nie, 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 to absolutnie, absolutnie bardzo słabe, jeżeli chodzi o wystrój samego zamku, więc no z zewnątrz bajka naprawdę cudowna, natomiast do wchodzenia do środka zdecydowanie jakoś zachęcać nie będę. Więc zaczęliśmy właśnie od tego zamku. Następnie skierowaliśmy się do miejsca takiego bardzo, powiedzmy, nietypowego, a mianowicie do Holy Island, do wyspy, która jest dostępna, powiedzmy, przez kilkanaście godzin dziennie. Mianowicie dojazd do samej wyspy jest przez groblę i ta grobla jest dostępna, droga jest dostępna w zależności od pływów oczywiście morza.
Tak się złożyło, że dojechaliśmy tam na 15 minut przed tym, jak kończyła się strefa bezpieczeństwa, więc powiedzmy ostatnim takim rzutem wjechaliśmy na tą groblę, żeby ją po prostu przejechać, zobaczyć, jak wygląda ta droga, która za chwilę zacznie być powoli zalewana. Więc przejechaliśmy, no i stanęliśmy przed dużym dylematem, czy wjechać i zostać tam już na kolejną, powiedzmy, te kilkanaście godzin, bo była to godzina 19, jak wjeżdżaliśmy, to 19 z kawałkiem, natomiast kolejna strefa bezpieczeństwa przejazdu była o godzinie 12 kolejnego dnia, więc stwierdziliśmy, że przed wjazdem było dużo tablic informacyjnych, że na wyspie nie można rozbijać się pod namiotem, więc no stwierdziliśmy, że nie zostajemy na tej wyspie, więc wjechaliśmy na tą groblę, przejechaliśmy, zobaczyliśmy, jak to wygląda, no i szybko wróciliśmy, póki właśnie ta droga nie została zamknięta czy tam zalana, więc tylko zobaczyliśmy to z zewnątrz, jak to wygląda. Natomiast na koniec dnia właśnie przekroczyliśmy już granicę szkocko-angielską i dotarliśmy pod kolejny zamek. W takim miejscu właśnie spędzamy noc.
Mamy żyjątka.
Mamy żyjątka? Mamy jakieś żyjątka w namiocie, za chwilę będzie jakieś polowanie. Jeszcze nie wiem co. Cmentarnice?
No takie się zawsze kojarzą, takie co są z
Kamieniami? A nie,
Ale one są takie błyszczące.
to... Boże. No dobra, wiem, o co chodzi, ale okej, one są niegroźne w każdym razie. Straciłem wątek. No i właśnie w takim miejscu pod zamkiem na parkingu, powiedzmy przy samym morzu, znaleźliśmy sobie miejsce na rozbicie namiotu. Tutaj właśnie rozbiliśmy nasz namiot, ale to, co tutaj było, powiedzmy, perełką, koronowaniem tego dnia, to były delfiny. Wczoraj na tym morzu było kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt delfinów, które tutaj po prostu cały czas sobie pływały. Mamy mnóstwo zdjęć właśnie z tymi delfinami, jak one tutaj buszowały. No coś fantastycznego. Nigdy wcześniej nie spotkaliśmy się z delfinami. Tam gdzieś jakieś pojedyncze sztuki kiedyś widzieliśmy na jakimś promie, jak płynęliśmy do Maroka. Natomiast to, co wczoraj, jaki tu był spektakl właśnie w postaci tych licznych delfinów, to jest po prostu coś fantastycznego. Miejsce do spania znakomite tutaj, mimo że powiedzmy też kilku innych kamperarzy się porozbijało, bo w aucie spali niedaleko nas, było zupełnie cicho, spokojnie, także pierwszy raz w zasadzie spędziliśmy, na pewno pierwszy raz na tym wyjeździe spędziliśmy nocleg właśnie w takim, powiedzmy, szerszym trochę towarzystwie gdzieś tam innych kamperów. A my w naszym namiocie na Podzamczu. Zaczynamy kolejny dzień.